Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Witamy bardzo serdecznie. Dziś odcinek dodatkowy, czyli takie nietypowy.
Nietypowy.
O, my też tak wyglądamy nietypowo, ponieważ chcielibyśmy, żeby zaprezentować te osoby, które są za nami, żeby one były widoczne. Jak widzicie Państwo, tam jest król Jerzy szósty i Elżbieta.
Zgadza się.
Ale Elżbieta, która jest mamą Elżbiety.
Drugiej, która ósmego września w tym roku, czyli parę dni temu, zmarła. I dlatego tak łączymy rzeczywistość, współczesność z tym, co kiedyś. Zdjęcie co prawda jest trochę późniejsze, bo to jest czterdziesty drugi albo czterdziesty trzeci rok.
Polskie Siły Zbrojne na Zachodzie, czyli jeżeli chodzi o generała Sikorskiego, który, tak jak mówiłeś, on brał.
Czwart... Tak, brał udział, oczywiście był głównodowodzącym, tylko wiemy na pewno, że czwartego lipca czterdziestego trzeciego roku zginął w katastrofie gibraltarskiej. Jest to wcześniejsze zdjęcie i właśnie tutaj widzą Państwo bardzo dokładnie mamę i tatę tej zmarłej niedawno królowej angielskiej Elżbiety drugiej. Mama też miała na imię Elżbieta. Nie będziemy już wnikać w koligację. Natomiast możemy oczywiście pochwalić się tym, że w jakimś tam stopniu ta, ten ród Windsorów, też nie do końca zgodny z nazwiskiem, ale już nie będziemy wnikać w szczegóły, w jakimś tam stopniu po kądzieli jest trochę związany z polskimi Jagiellonami. Ale to chyba trzeba byłoby całkiem oddzielny odcinek poświęcić na genealogię rodów dynastycznych ważnych. Natomiast dzisiaj się skupimy na Elżbiecie drugiej, bo to myślę, że ciekawa postać, szanowana przez wszystkich, to nawet można teraz zauważyć, szczególnie w tym momencie po jej śmierci, że jakoś tak wszyscy pozytywnie się wypowiadają, a my tak może nietypowo, bo i ze zdjęciem związane, i z taką współczesnością, i z samą Elżbietą drugą, tak połączymy jakby trzy różne elementy. Oczywiście główne przesłanie, że tutaj no jednak spotkanie pary królewskiej z e, generałem Sikorskim, wniosek z tego, że jednak generał Sikorski coś tam musiał znaczyć, że nie był to jakiś taki pojedynczy, mało istotny oficer, tylko to był przecież głównodowodzący wojsk polskich, także premier, także tutaj pełen szacunek. To jest akurat też, jak to Maciej podpowiadał, zdjęcie ze Szkocji, no bo w dużej mierze te oddziały polskie także w Szkocji sobie funkcjonowały.
No i na fotografii tak centralnie oczywiście wiadomo, że widać generała Sikorskiego. Generał Sikorski, no jaki związek w ogóle rodziny królewskiej z Polską? Czy moglibyśmy coś powiedzieć z Polską akurat tego okresu czasu? No, oczywiście królowa w pięćdziesiątym trzecim roku koronacja. Tam taka ciekawostka jest, bo pięćdziesiąty drugi, jak...
Tak, bo właśnie z Elżbietą drugą mamy to zamieszanie, tu nawet z Maćkiem prowadziliśmy małą dysputę historyczną, bo on mówił, że ja jestem ciemniak, niedouczony.
Przecież tego nie powiedziałem. No.
On mu natomiast, yy, <laughs> ja mówiłem trochę inną wersję. Natomiast taka ciekawostka, ponieważ rzeczywiście w lutym tegoż roku obchodziliśmy siedemdziesięciolecie rządów Elżbiety drugiej panowania.
Panowania.
Natomiast tutaj mamy taką zbieżność, ponieważ koronacja odbyła się w pięćdziesiątym trzecim roku i dlatego Maciej, posiadający w swoich olbrzymich zbiorach e, pamiątki z pięćdziesięciolecia koronacji, jest to pięćdziesięciolecie, pięćdziesięciolecie w dwa tysiące trzecim roku, a nie tak jak powinno być przy panowaniu w dwa tysiące drugim.
Pięćdziesięciolecie?
Tu oczywiście możemy jeszcze sobie tak a propos, żeby jak zawsze zaciekawić, zainteresować, wymienić ten ranking tych trzech najwybitniejszych, najdłużej panujących władców. Oczywiście na pierwszym miejscu ja liczyłem na to, że Elżbieta druga pobije to pierwsze miejsce, ale no niestety niezbywalnie jest pan Ludwik czternasty, bo on panował siedemdziesiąt dwa lata.
No trudno.
Tylko warto tu pamiętać, że to panowanie rozpoczęło się w wieku jego pięciu lat, więc dlatego miał trochę łatwiejszą sytuację. Na drugim miejscu właśnie jest Elżbieta z tym swoim siedemdziesięcioletnim panowaniem, natomiast na trzecim miejscu jest Franciszek Józef pierwszy, który był cesarzem Austrii i Austro-Węgier dokładnie przez sześćdziesiąt osiem lat. To jest taka jakby trójka najdłużej panujących władców w y, historii europejskiej, no bo tutaj te wszystkie inne elementy to są mniej rozpoznawalne, natomiast my Europę lepiej znamy.
I na fotografii bardzo fajna sprawa. Para królewska, rodzice Elżbiety drugiej spotykają się z polskimi żołnierzami, oczywiście w okresie drugiej wojny światowej. No, druga wojna światowa, to każdy pamięta, że nie była to jakaś taka dobra sprawa dla nas, dla wszystkich, dla całej Europy.
Aczkolwiek, aczkolwiek to można też nawiązać oczywiście, ponieważ mówiliśmy ostatnio, jak Państwo pamiętają, sporo o Bitwie Warszawskiej, a jednym z głównych elementów, bym powiedział, zwycięstwa, e, troszkę może niedocenianym przez tą taką glorię Józefa Piłsudskiego, oczywiście jego wpływ na Bitwę Warszawską jest niepodważalny, ale człowiekiem, który chyba zrobił taką najbardziej czarną robotę, a nie jest doceniany, to właśnie był e, Sikorski. Sikorski, który chociażby właśnie to on w tych działaniach pod Osowem, w tych, tych najtrudniejszych momentach dwunastego, trzynastego, czternastego sierpnia działał na przedpolach Warszawy, więc on nam się idealnie wiąże i z tym, o czym ostatnio mówiliśmy, czyli z wojną polsko-bolszewicką, z tym największym naszym sukcesem, z tą walką. Wiem, że Maciej tego nie lubi, z czerwoną zarazą, ale ja zawsze będę to powtarzał niezmienialnie. Tutaj jestem twardy.
To, <laughs> no co, co ja mogę powiedzieć? To, to, to nie o to chodzi, czy lubi, czy nie lubi. Chodzi o to, że to przecież każdy wie, na czym rzecz polega. No, a przynajmniej ci, którzy troszeczkę historii znają, no to orientują się i ja, no ale no dobrze, no przecież ja nic nie mówię na ten temat. Niech będzie, no to jak, jak wracamy do okresu tego, o którym mówimy od samego początku, czyli do okresu wojny polsko-bolszewickiej, to jeszcze na ten temat sobie opowiadamy. Dzisiejsze spotkanie chcielibyśmy potraktować w taki sposób, że jest to nasza, jakby to powiedzieć, taki element, który, który byłby tym jakimś uszanowaniem
Pamięci po zmarłej, zmarłej Elżbiecie.
pamięci po, po Elżbiecie drugiej.
Taka ciekawostka, Elżbieta druga tylko raz była w Polsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. To już będzie całkiem jakby nowa historia. No ale jak się wspomina tą królową angielską, trudno nie wspomnieć. To była z tego chyba co pamiętam dwudniowa wizyta. Zaczęła się tak przyjemnie od e, nadawania orderów. Najpierw prezydent ówczesny Aleksander Kwaśniewski otrzymał odznaczenie od królowej, potem królowa otrzymała order Orła Białego od prezydenta, także tak kurtuazyjnie, ale z takich jakby ciekawostek może, bo wiadomo tutaj nie zawsze wszyscy na takie rzeczy zwracają, było to, że Elżbieta na przykład była przed grobem nieznanego żołnierza, oczywiście złożyła pamiątkowy wieniec. To też takie pozytywne. Następnego dnia odbyła swoją wizytę w polskim parlamencie. Także fajnie o czymś takim pamiętać, że, że także w pewnym sensie można powiedzieć, że dostąpiliśmy tego zaszczytu, że królowa brytyjska państwo polskie odwiedziła. No może szkoda, że tylko raz, no ale zawsze lepiej raz jak nigdy.
No jeszcze można by było dodać dla tych, którzy są miłośnikami zwierząt, że królowa była takim chyba wybitnym, można to tako, takie słowo użyć, takiego wybitnym hodowcą, hodowcą psów. No więc No psy też jest, jest, jest to ważna sprawa, jeżeli chodzi o jakąś taką współistnienie ludzi ze sobą, ze zwierzętami, jeżeli chodzi o przyrodę, to szanujemy to, przynajmniej ja na pewno.
No na pewno, a po drugie wiadomo, ktoś tam jakoś mądrze kiedyś powiedział, że ci, co lubią, szanują zwierzęta, są lepszymi ludźmi. Może coś, coś w tym, w tym jest, może i to też wskazywało na to, że e, z drugiej strony Elżbieta e, dożyła bardzo zacnego wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat, więc to też wiadomo, że ktoś powie, no ale to królowa, dbali o nią i tak dalej, i tak dalej.
Sędziowi.
To na pewno nie ulega wątpliwości, ale pewne jakieś te geny długowieczności akurat w jej przypadku normalnie funkcjonowały.
Przy tej okazji nie chcielibyśmy powiedzieć jakiegoś czegoś, co byłoby takie no, nie do końca sympatyczne, ale można by było ująć całość w taki sposób, że łatwego życia królowa też i nie miała.
Nie miała. Oczywiście każdy władca chyba nie ma łatwego życia, to się wydaje tylko z jakiegoś tam punktu widzenia nas, maluczkich, może to jest tak fajnie, tylko palce bolą do wydawania różnych rozkazów, natomiast rzeczywistość myślę, że jest troszkę, troszkę inna i nawet to, że tak jak to dzisiaj specjaliści tematów mówią, wymieniają, że gdzieś tam była władczynią, która tak jednak była trochę z boku od tej polityki takiej prawdziwej, ale w tych sytuacjach, kiedy trzeba było zaistnieć, gdzieś ją tam było widoczne. I na pewno miłe i sympatyczne jest to, że jednak w jakimś tam stopniu świat się z Elżbietą drugą liczył.
I to taka nasza drobna pamiątka dla królowej. Wszystkiego dobrego życzymy Państwu.
Dziękujemy bardzo. Do miłego zobaczenia, do usłyszenia.